Witam Cię serdecznie po ósmym tygodniu New Body Project. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, ja nazywam się Dawid Pławecki, jestem twórcą bloga jakdobrzeschudnąć.pl i właśnie New Body Project. Jeśli nie widziałeś poprzednich odcinków, zachęcam Cię, żebyś się z nimi zapoznał. Zobaczysz, jak zmieniały się moje wymiary podczas ostatnich 8 tygodni. Dobrze, więc jak to wygląda po tych 8 tygodniach? Sumarycznie jest to minus 5 kg, a w obecnym tygodniu było to 70 deko, na minusie oczywiście. Klatka minus pół centymetra, pas również pół centymetra, jest to już 108 cm, gdzie na samym początku, kiedy zaczynałem 32 kg temu, było to 128,5 cm. Jest to dokładnie 20,5 cm już mniej w pasie. Udo minus pół centymetra, biceps pozostał na 39,5 cm i szyja pozostała 42 cm. Jestem niesamowicie szczęśliwy, ponieważ idąc teraz na przykład na zakupy, nie ma problemu na przykład z wyborem spodni, prawda? Kiedyś było trzeba wybrać spodnie te, które były, a teraz mogę wybierać spośród już większej ilości. Ale to jeszcze nie koniec tej drogi. Kontakt taki sam, info jakdobrzeschudnąć.pl, Skype Dawiop. Chętnie każdemu poradzę, więc zachęcam do pisania, dzwonienia, do kontaktu. Taka krótka wskazówka na dzisiaj. Ja już akurat wypiłem, bo już nie jest rano, ale rano zachęcam Cię, żebyś wypił sobie szklankę ciepłej wody. Ona po prostu wypłucze resztki toksyn, które się nazbierały w Twoim organizmie. Ona przyspieszy Twój metabolizm. Właśnie z rana polecam szklankę ciepłej wody, natomiast w ciągu dnia polecam zimną wodę, ponieważ wtedy organizm musi go ogrzać i dodatkowo przyspiesza jeszcze bardziej Twój metabolizm. A to jest najważniejsze, żeby wiedzieć i stosować takie proste metody, właśnie dzięki którym to odchudzanie będzie dla Ciebie łatwe i przyjemne, bo to jest najważniejsze. Dieta po prostu to styl życia. To już wszystko w tym nagraniu. Do zobaczenia w kolejnym i pozdrawiam Cię ciepło. Cześć.